Rzeczy zdobyliśmy też na transmisjach, także nie miejcie tego za złe, po prostu na live'ach troszkę pozbieraliśmy rzeczy. Macie tutaj przebitkę. Okej, tyle myślę, że fajerwerków mi starczy. Tak jak widzieliście przebitkę, tak myślę, że to starczy. Lecimy teraz znaleźć mroźny kontynent, bo będę potrzebował bardzo dużo lodu. Mam do tego kilof z Silk Touchem, który fajnie mi się udało zrobić. Trafiłem po prostu Efficiency czwórkę, Unbreaking trójkę, dodałem jeszcze jedną czwórkę, więc zrobiła się piątka z Dineo Kilofa. W ogóle zobaczcie, jakie ja mam fajne skrzydła, pewnie wam się podobają, co nie? Trochę się pozmieniały, trochę inaczej wyglądają. Jakiego ja zeza mam, jak tak patrzycie. <laughs> Haha, tak ej, tak lepiej jest, nie? Taki misiek. Może bez hełmu powinienem latać? Gdzie jest to, czego ja szukam? Tutaj nie ma.